Wspomniałeś, że twój mąż był w Polsce i byliście tam aż przez 2 lata, tak? Czy podobało mu się czy Polska mu się podobała?
Tak. Polska mu się podoba, myślę, że też pod względem natury, ale i też pór roku, bo uwielbia śnieg, uwielbia zimę. Zima to jest jego ulubiona pora roku, więc jak chcemy odwiedzić Polskę, to zawsze negocjujemy. <laughs> Ja wolę jechać jednak w te cieplejsze miesiące, a on zdecydowanie śnieg, herbata w domu, gorąca herbata <laughs> i oglądanie tego śniegu przez okno. Ale ogólnie lubi Polskę, chociaż myślę, że tutaj na Bali czuje się bardziej komfortowo, bo jest w stanie zorganizować więcej rzeczy. Język polski jest jednak dużo trudniejszy niż język indonezyjski. I też wydaje mi się, że Indonezyjczycy są bardziej otwarci na turystów niż Polacy. Oczywiście nie wszędzie, nie można tutaj generalizować, ale na pewno nie ma takiej ciepłości w przypadku Polaków, tak żeby przy pierwszym kontakcie, jak w przypadku Balijczyków. Polacy są bardzo gościnni i wydaje mi się, że budowanie takich dłuższych relacji jest no, bardzo takie pozytywne w Polsce. Natomiast pierwszy kontakt to jednak jest takie, kto to jest, jak się zachować. Często też jesteśmy nieśmiali, nie chcemy używać na przykład języka obcego, bo boimy się, że popełnimy jakiś błąd, a tutaj Balijczycy się tym nie przejmują. Jak widzą kogoś, to będą po prostu po balijsku nas tam zasypywać pytaniami, <laughs> więc no myślę, że tutaj jest bardziej komfortowo dla niego, aby żyć.
Tak.